Czy wiesz, że 68% osób starszych powyżej 65 roku życia cierpi na różnego rodzaju ograniczenia fizyczne, które wpływają na ich codzienną niezależność? I że według najnowszych badań około 40% tych ograniczeń można by odwrócić lub znacząco poprawić, wprowadzając jedynie zmiany w diecie? To niemal niewiarygodne, prawda? Jak prosty talerz jedzenia może decydować o tym, czy potrzebujesz pomocy przy kąpieli, czy tańczysz z wnukami na ich urodzinach. Dziś chcę się z wami podzielić odkryciem, które zmieniło życie setek pacjentów w moim gabinecie. Odpowiednie składniki odżywcze to nie tylko cyfry w wynikach badań krwi, to prawdziwe klucze do wolności na starość. Ujawniam 5 niezbędnych składników odżywczych i produkty, które je zawierają, zdolne przywrócić siłę nogom, równowagę ciału i, co najważniejsze, godność i niezależność w życiu codziennym. Historia pani Janiny, 72-letniej kobiety, która w ciągu zaledwie 3 miesięcy przeszła od osoby niemal przykutej do łóżka do aktywnej ogrodniczki, doskonale ilustruje to, o czym mówię. A co najbardziej niesamowite, nie potrzebowała drogich leków ani inwazyjnych zabiegów. Po prostu odkryła transformacyjną moc ukrytą w prostych produktach, które prawdopodobnie już znajdują się w Twojej kuchni. Dr Aleksander Reis. Przekształcanie wiedzy naukowej w praktyczne zdrowie dla Twojej lepszej starości. Zacznijmy od czegoś, o czym rzadko rozmawiamy otwarcie. O kruchości, która pojawia się z biegiem lat. Po 40 roku życia zaczynamy tracić około 1% masy mięśniowej rocznie, a liczba ta wzrasta do 3% po 60 roku życia. Wydaje się niewiele? Wiedz, że w wieku 70 lat może to oznaczać utratę nawet 40% siły, którą miałeś w wieku 30 lat. To tak, jakby twoje ciało po cichu było okradane dzień po dniu. Poznałem panią Zofię, 68 lat, która przyszła do mojego gabinetu, nie mogąc wstać z krzesła bez pomocy. Panie doktorze, starość przyszła, mówiła pogodzona z losem. Nie wiedziała, że to nie tylko wiek, to poważny niedobór białka i witaminy D, powszechny, że nazywam go niewidzialną epidemią starości. Sarkopenia, nazwa naukowa tego ubytku mięśni, to nie tylko jest bezpośrednio związana z upadkami, złamaniami i utratą zdolności wykonywania podstawowych czynności takich jak kąpiel, ubieranie się czy gotowanie. I wiesz, jaki jest najbardziej niedoceniany czynnik w tym równaniu? Niewłaściwe odżywianie. Badania z Uniwersytetu Jagiellońskiego pokazują, że 78% osób starszych, które cierpią z powodu upadków, wykazuje istotne niedobory żywieniowe, zwłaszcza białka i określonych mikroelementów. Problem polega na tym, że wraz z wiekiem apetyt maleje, wchłanianie składników odżywczych jest upośledzone, a wielu seniorów kończy na jedzeniu czegokolwiek, aby nie sprawiać kłopotu. Rezultat?
Błędne koło, w którym słabość prowadzi do siedzącego trybu, który zwiększa utratę mas, co intensyfikuje. Oto dobra wiadomość. To koło można. Jak? Zanim pójdziemy dalej, chciałbym zapytać, czy zauważyłeś jakąś różnicę w swojej sile lub wytrzymałości w ciągu ostatnich 5 lat? Czy czynności, które kiedyś były proste, teraz wydają się wymagać więcej wysiłku? A myśląc o swoich rodzicach lub dziadkach, czy zauważyłeś, jak mogą unikać pewnych czynności z obawy przed upadkiem lub dlatego, że nie mają już tyle energii? Pierwszą i najważniejszą zmianą, jaką musimy wprowadzić, jest zwiększenie spożycia wysokiej jakości białka. Wraz z wiekiem nasz organizm staje się mniej efektywny w wykorzystywaniu białka, zjawisko zwane oporem anabolicznym. Dlatego podczas gdy młody dorosły może potrzebować około 0,8 g białka na kilogram masy ciała, po 65 roku życia zapotrzebowanie to wzrasta do 1,2 do 1,5 g na kilogram. To na praktykę. Kobieta ważąca 60 kg musiałaby spożywać od 72 do 90 gram białka dziennie, co odpowiada około 300 gram kurczaka lub 12 jajkom. Wydaje się dużo? Dlatego tak wielu seniorów ma niedobór białka. Przypadek pana Stanisława ilustruje. W wieku 78 lat jadł głównie kawę z chlebem na śniadanie, talerz rosołu z makaronem i małą porcją mięsa na obiad oraz zupę jarzynową na kolację. Kiedy to obliczyliśmy, spożywał tylko 40 gramów białka, mniej niż połowę tego. Nic dziwnego, że ledwo mógł wejść po schodach w bloku, w którym mieszkał. Wprowadziliśmy prosty plan. Dodaliśmy 2 jajka na twardo do śniadania, zwiększyliśmy porcję mięsa na obiad i dodaliśmy jogurt grecki z orzechami na kolację. 3 miesiące później pan Stanisław nie tylko wchodził po schodach bez wysiłku, ale także wznowił poranne spacery. Najbogatsze i łatwo przyswajalne białko. Produkty to jajka, jeden z najbardziej kompletnych pokarmów w naturze, bogaty w białko o wysokiej wartości biologicznej i inne niezbędne składniki odżywcze. 2 jajka na śniadanie dostarczają już około 12 gram białka. Jogurt grecki, zawierający około 2 razy więcej białka niż zwykły jogurt, jest doskonałą opcją na przekąski lub desery. Porcja 200 gram może dostarczyć do 20 gram białka. Kurczak i ryby. Chude źródła białka, łatwe do strawienia i przygotowania. Porcja 100 gram piersi z kurczaka dostarcza około 30 gram białka. Białko serwatkowe. W przypadkach większych trudności suplementy białka serwatkowego mogą być doskonałym wsparciem, łatwo dodawane do koktajli lub kleików. Cenną wskazówką jest rozłożenie spożycia białka w ciągu dnia, zamiast koncentrowania go w jednym posiłku. Najnowsze badania pokazują, że organizm lepiej je wykorzystuje, gdy spożywamy około 25-30 gram białka na posiłek w regularnych odstępach czasu. Czy zazwyczaj dodajesz źródła białka do wszystkich swoich posiłków?
Czy koncentrują się one tylko na obiedzie, a w domu Twoich rodziców lub dziadków, czy dba się o zapewnienie tego niezbędnego składnika odżywczego w odpowiednich ilościach? Jeśli białka są fundamentem, to witamina D i wapń są inżynierami, którzy koordynują całą budowę zdrowia mięśniowo-szkieletowego. To fascynująca współpraca. Wapń wzmacnia kości, ale jest dobrze wykorzystywany tylko wtedy, gdy jest wystarczająco dużo witaminy D. A witamina D oprócz wspomagania wchłaniania wapnia ma bezpośredni wpływ na siłę mięśni i równowagę. Problem? Szacuje się, że 80% Polaków powyżej 60 roku życia ma niedobór witaminy D, mimo życia w kraju, który latem jest bardzo słoneczny. Dzieje się tak, ponieważ wraz z wiekiem skóra wytwarza mniej witaminy D, gdy jest wystawiona na słońce, a wielu seniorów unika ekspozycji na słońce z obawy przed rakiem skóry lub z powodu trudności z poruszaniem się. Pani Czesława, 81 lat, trafiła do mojego gabinetu po złamaniu nadgarstka w wyniku prostego upadku. Badania ujawniły ciężką osteoporozę i poziomy witaminy D praktycznie niewykrywalne. Rzadko wychodziła z domu i odżywiała się głównie rafinowanymi węglowodanami z bardzo małą ilością źródeł wapnia lub witaminy D. Rozpoczęliśmy suplementację witaminy D pod nadzorem lekarza i zreorganizowaliśmy jej dietę, aby uwzględnić produkty mleczne wzbogacone. Mleko i jogurty wzbogacone witaminą D stały się codziennymi sprzymierzeńcami podczas śniadania. Żółtka jaj, bogate w witaminę D, zaczęły być częścią śniadania kilka razy w tygodniu. Kontrolowana ekspozycja na słońce, 15 minut słońca bezpośrednio na ramiona i nogi, najlepiej przed godziną 10 lub po godzinie 16 no. W ciągu 6 miesięcy poziom witaminy D u pani Czesławy wrócił do normy, jej gęstość kości zaczęła się poprawiać. A co najbardziej imponujące, nie upadła ani razu w tym okresie, podczas gdy wcześniej upadała prawie co miesiąc. Warto pamiętać, że w wielu przypadkach suplementacja witaminy D jest konieczna, ale zawsze powinna odbywać się pod kontrolą lekarza i z monitorowaniem poziomów, ponieważ nadmierne dawki mogą być szkodliwe. Czy w ciągu ostatnich 2 lat wykonałeś badanie w celu sprawdzenia poziomu witaminy D? A w Twojej rodzinie czy dba się o odpowiednią ekspozycję na słońce lub spożywanie pokarmów bogatych w ten tak ważny składnik odżywczy? Teraz chcę porozmawiać o składniku odżywczym, który zrewolucjonizował życie wielu moich pacjentów, o omega-3, zwłaszcza o kwasach tłuszczowych EPA i DHA. Omega-3 to coś więcej niż tylko ochraniacz serca, jak jest powszechnie znany.
To silny naturalny środek przeciwzapalny, który działa bezpośrednio na stawy i układ nerwowy. Wraz z wiekiem w organizmie osiedlają się przewlekłe procesy zapalne o niskiej intensywności, przyczyniając się do bólu stawów, sztywności porannej, a nawet pogorszenia funkcji poznawczych. To właśnie nazywamy inflammaging, starzeniem się spowodowanym stanem zapalnym. Pan Jerzy, emerytowany nauczyciel w wieku 70 lat, odczuwał silne bóle kolan, które uniemożliwiały mu nawet zabawę z wnukami. Po 3 miesiącach regularnego spożywania pokarmów bogatych w omega-3, uzupełnionego o suplementację pod nadzorem, nie tylko zaczął poruszać się z większą łatwością, ale także zgłosił jasność umysłu, której nie czuł od lat. Najlepsze źródła pokarmowe omega-3 to tłuste ryby z zimnych wód, łosoś, sardynki, tuńczyk i makrela to doskonałe opcje, idealnie spożywane 2-3 razy w tygodniu. Siemię lniane i nasiona chia zmielone na świeżo dla lepszego wchłaniania są doskonałym źródłem roślinnym, które można dodawać do koktajli, jogurtów i sałatek. Orzechy włoskie, garść dziennie jako popołudniowa przekąska, dostarcza nie tylko omega-3, ale także cennych przeciwutleniaczy. Awokado, chociaż nie jest bogate w sam omega-3, zawiera zdrowe tłuszcze, które działają synergicznie, poprawiając wchłanianie składników odżywczych rozpuszczalnych w tłuszczach. Badanie przeprowadzone przez Warszawski Uniwersytet Medyczny wykazało, że osoby starsze, które regularnie spożywają omega-3, miały o 43% mniej bólu stawów i lepszą mobilność w porównaniu z grupą kontrolną. Ponadto testy kognitywne wykazały wyniki o 27% wyższe w grupie, która regularnie spożywała ten składnik odżywczy. Czy regularnie dodajesz tłuste ryby lub roślinne źródła omega-3 do swojej diety? A w przypadku bólu stawów, czy pomyślałeś, że rozwiązanie może leżeć bardziej na talerzu niż w aptece? Na koniec, ale nie mniej ważne, musimy porozmawiać o walce z wolnymi rodnikami, niestabilnymi cząsteczkami, które przyspieszają starzenie się komórek i przyczyniają się do wielu chorób zwyrodnieniowych. Wraz z wiekiem nasz naturalny system obrony antyoksydacyjnej staje mniej wydajny i potrzebujemy zewnętrznego wsparcia. Pani Beata, 70 lat, miała zdiagnozowane reumatoidalne zapalenie, które ją poważnie. Oprócz konwencjonalnego leczenia wprowadziliśmy dietę bogatą w przeciwutleniacze, ze szczególnym naciskiem na czerwone i fioletowe owoce, kolorowe warzywa i przyprawy przeciwzapalne. W ciągu 4 miesięcy udało jej się zmniejszyć dawkę leków o połowę za zgodą swojego reumatologa i wróciła do ogrodnictwa, swojej wielkiej pasji. Najsilniejsze pokarmy w tej kategorii to Czerwone i fioletowe owoce, jagody, jeżyny, truskawki i aronia to prawdziwe bomby antyoksydacyjne. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Warszawski wykazało, że osoby spożywające co najmniej 3 porcje tych owoców tygodniowo miały znacznie niższy poziom stanów zapalnych. Warzywa liściaste o ciemnozielonych liściach, szpinak, jarmuż, rukola i rzeżucha są bogate w przeciwutleniacze i azotan, który poprawia krążenie krwi, dostarczając więcej tlenu i składników odżywczych do mięśni. Kurkuma i imbir. Te przyprawy zawierają związki takie jak kurkumina i gingerol, silne, naturalne środki przeciwzapalne, które można dodawać do herbat, zup i potrawek. Czekolada gorzka, 70% lub więcej kakao, bogata we flawonoidy, które poprawiają krążenie i chronią układ sercowo-naczyniowy. Mała porcja dziennie, 20-30 gram, może przynieść znaczące korzyści. Zielona herbata zawiera katechiny, przeciwutleniacze, które chronią komórki i mają właściwości przeciwzapalne. 2 do 3 filiżanek dziennie mogą mieć duży wpływ na Twoje zdrowie w dłuższej perspektywie. Piękno tych pokarmów polega na tym, że działają synergicznie. Im bardziej kolorowy jest Twój talerz, tym większa różnorodność związków ochronnych, które spożywasz. Praktyczną wskazówką jest przyjęcie tego, co nazywam zasadą tęczy. Staraj się uwzględniać w każdym głównym posiłku co najmniej 3 różne kolory owoców lub warzyw. Patrząc na Twoją dietę z ostatniego tygodnia, ile różnych kolorów udało Ci się uwzględnić i czy potrafisz zidentyfikować jakiś punkt oporu, który uniemożliwia włączenie tych pokarmów ochronnych do codziennej diety. Doszliśmy do końca naszej dzisiejszej rozmowy i mam nadzieję, że zdałeś sobie sprawę z czegoś głęboko transformującego. Niezależność na starość to nie kwestia szczęścia czy genetyki. To w dużej mierze wynik codziennych wyborów, których dokonujemy na długo przed pojawieniem się pierwszych oznak kruchości. Podsumowując to, co widzieliśmy, białka są niezbędne do utrzymania masy mięśniowej i powinny być spożywane w odpowiedniej ilości i rozłożone w ciągu dnia. Witamina D i wapń współpracują ze sobą, wzmacniając kości i mięśnie, będąc niezbędnymi do zapobiegania upadkom i złamaniom. Omega-3 działa jako silny, naturalny środek przeciwzapalny, chroniąc stawy i mózg, a przeciwutleniacze zwalczają starzenie się komórek, zmniejszając przewlekły stan zapalny i poprawiając jakość życia. Pamiętasz panią Janinę, o której wspomniałem na początku? Ona nie jest odosobnionym przypadkiem. W ciągu moich 25 lat praktyki klinicznej byłem świadkiem setek podobnych cudów, osób, które odzyskały niezależność, godność i radość życia dzięki strategicznym zmianom żywieniowym. A co najbardziej imponujące, Nigdy nie jest za późno, aby zacząć. Pacjenci w wieku 90 lat nadal pozytywnie reagują na te interwencje. Nie sugeruję, że odpowiednie odżywianie eliminuje wszystkie trudności związane ze starzeniem się lub zastępuje niezbędne leczenie. To, czego bronię, to zintegrowane podejście, w którym odżywianie odgrywa główną rolę, a nie pomocniczą. Dziś, przygotowując swój następny posiłek, zadaj sobie proste pytanie. Czy to danie pomaga mi budować przyszłość niezależności, czy po cichu podkopuje moją siłę i witalność? Małe wybory każdego dnia determinują wspaniałe rezultaty w nadchodzących latach. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz więcej treści na temat odżywiania i zdrowia w wieku senioralnym, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Podziel się nim również z tymi przyjaciółmi i rodziną, którzy mogliby skorzystać z tych informacji. Kto wie, może wysyłasz dokładnie wiadomość, którą ktoś musiał dziś usłyszeć. Pamiętaj, starzenie się jest nieuniknione, ale starzenie się w słabości jest opcjonalne. Z odpowiednimi składnikami odżywczymi na talerzu możesz napisać historię niezależności, witalności i radości dla najcenniejszego rozdziału swojego życia. Jestem dr Aleksander Reis i do zobaczenia w następnym filmie.